Bardzo chciałabym, żeby spełniło się jedno też z moich takich większych marzeń, a mianowicie, i to też się już spełnia powolutku, spotkań w szkole przeciwko hejtowi z młodzieżą właśnie i przedszkolakami, i podstawówkami, szkołami też średnimi, jak również właśnie, żeby rozpocząć taki cykl spotkań z kobietami. Ja już przeprowadziłam bardzo dużo takich spotkań z młodzieżą w szkołach przeciwko hejtowi, podczas których opowiadam o swoim doświadczeniu, opowiadam o swojej historii i próbuję wzbudzić i pokazać dzieciom, młodzieży, że każdy z nas jest inny, ale każdy z nas jest wyjątkowy i zasługuje na szacunek. Ja od dziecka spotykałam się z hejtem, no właśnie ze względu na swój wygląd. Doświadczałam bardzo dużo negatywnych i złych sytuacji. Więc temat jest mi naprawdę bardzo bliski i właśnie chciałabym też powiedzieć na, na zasadzie takich swoich doświadczeń, że to nie jest nic dobrego. Opowiadam też o swoich uczuciach, co wtedy czuję, oraz pokazuję też takie um, wskazówki daję, bym nawet tak powiedziała, jak zachowywać się w pewnych sytuacjach. E, więc temat hejtu jest mi naprawdę bardzo bliski i mm, zwłaszcza po tym, co, co przeżyłam i chciałabym, żeby po prostu to zjawisko z naszego całego życia zniknęło raz na zawsze.